No powiem wam, widzowie, że dosyć dziwnie się teraz czuję, nie dlatego, że jestem chory czy coś, ale to powiem wam dokładnie, o co chodzi, jak podjedziemy sobie w pewne miejsce. No i jesteśmy, moi drodzy, dawna szkoła, moje dawne technikum. Dzisiaj byłem tutaj na rozpoczęciu roku, a moi drodzy, jutro normalnie na lekcjach. No i powiem wam, że właśnie przez to jest tak troszeczkę dziwnie, ponieważ niby by się szło do tej szkoły, a jednak się nie idzie, tylko rozgląda się za czymś innym, także jest naprawdę, moi drodzy, bardzo, bardzo ciekawie. Także ja jadę, trzymajcie się i powodzonka w pracy, w szkole, czy w studiach, cokolwiek, widzowie, robicie. I pamiętajcie, stay positive, będzie dobrze. Widzowie, to jeszcze ja, jest wieczorek, ale ja to jeszcze dogrywam, ponieważ przypomniało mi się o jednej rzeczy, o której chciałem jeszcze tutaj wspomnieć, a mianowicie, no mimo, że dziwnie się czuję i w ogóle, że tak jakby rok szkolny, a ja już nie idę, to jestem oczywiście szczęśliwy, że skończyłem, zresztą widzieliście też to, jak widzowie kończyłem szkołę. W każdym razie, wracając do tematu, co chciałem jeszcze powiedzieć, oczywiście będą takie rzeczy, za którymi będę tęsknił, no na przykład, moi drodzy, za klasą, tak, mimo że były grupki czy coś, bo nie da się ukryć, no to potrafiliśmy, widzowie, stworzyć też wspólnie, ogólnie całą klasą naprawdę super atmosferkę, pośmieszkować, pożartować na spacerkach, na luźniejszych lekcjach i właśnie tego będzie mi brakować, takich szkolnych spotkań, jakichś żarcików czy coś, co ktoś spontanicznie wymyśli, no wiecie, takich naprawdę fajnych momentów, bo to naprawdę stworzyło klimacik i wspomnienia. Może to, widzowie, też dziwnie zabrzmi czy coś, ale za niektórymi nauczycielami też, szczególnie, widzowie, pan z angielskiego był fajny, widzowie, lekcje z panem z angielskiego naprawdę były spoczko, na różne tematy czasem można było pogadać, także naprawdę było fajnie. Także za wszystkie fajne wspomnienia bardzo wszystkim dziękuję. Dobra, ale w ogóle obczajcie to, jaki mam outfitik, widzowie, patrzcie. Normalnie jak w Ameryczce, jak kończą szkołę, patrzcie to, jak fajnie wygląda. I I graduated, czyli że ukończyłem szkołę.
I said right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em.